I gości. Myślę, że nie ma większej wartości nad wspólnotę, nad to, kiedy ludzie się zbierają i to nie zbierają się tylko po to, żeby się zebrać, ale wokół jakiejś idei. W sześćdziesiątych latach rozpoczęła się tutaj nowa era w Dziwnowie. Krakowskie, krakowscy komandości, można by powiedzieć, wyroili się jak pszczoły z ula ze swojej matki, aby osiąść w Dziwnowie. I przygoda z Dziwnowem trwała około dwudziestu lat. Potem czas lubliniecki. Ale choć wielu odeszło do Lublińca, to z pamięcią i z dumą, ale myślę i również sentymentem, ciągle wracacie do, do Dziwnowa na pamiątkę tego, że tu w Dziwnowie stacjonowali komandosi, ci dzisiejsi lublinieccy. Jest ten kamień, na którym składamy Bogu Najświętszą ofiarę. Ale przede wszystkim jesteście wy, którzy jesteście tu obecni, którzy tak nieśmiało tworzyliście ten maraton Komandosa, a dziś zaczyna się on rozrastać dzięki ludziom z inicjatywą do większych, piękniejszych rozmiarów. Przypominam sobie, jak przyszedłem do Dziwnowa i komandosi mnie zaprosili na opłatek, to początki były takie, iż nie było to też takie spotkanie, jak to zwykliśmy się spotykać przy opłatku. Ale z latami to nawet i opłatek się pojawił. Nie tylko lampka szampana. Jak mi było miło zawsze, że bez żadnego mojego udziału w tym, tylko z moją obecnością, dojrzewamy wszyscy razem do pełniejszego przeżywania tego, co akurat zdarza nam się przeżywać. I tutaj też przecież Dzień Maratonu jest nie pierwszy raz organizowany. W zeszłym roku mieliśmy szansę już stanąć tu na środku i uczynić znak krzyża dla tych, którzy wyruszają w ten ciężki, trudny marsz. A dzisiaj bez żadnych specjalnych organizowanych przez kapelana Też zabiegów. Sami poczuliśmy, że chcemy to bardziej przeżywać jeszcze. I dlatego dzisiaj tą mszą świętą inicjujemy ten marsz. Trudny marsz. Marsz, który ma pokazać, że jesteśmy ludźmi twardymi, ale ta twardość nie polega tylko na twardości słowa, twardości zachowań, ale charakteru. Bo to najistotniejsze w tym wszystkim, żebyśmy w tym swoim życiu mieli zawsze twardy i jednoznaczny charakter. O to również się modlimy. To dla nas również jest, a przede wszystkim dzisiaj przesłaniem tego maratonu. Abyśmy mogli dalej się modlić, zanieśmy nasze prośby do dobrego Boga.
Jest sobota, Dzień Matki Bożej, dlatego przedstawmy nasze intencje w modlitwie powszechnej, w modlitwie wiernych przez Maryję. Módlmy się za Kościół Święty, aby posługa papieża Benedykta prowadziła wiernych do zjednoczenia z Jezusem. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich powołanych do służby Bogu, człowiekowi w Kościele, aby od Maryi uczyli się oddania i szczerej troski o sprawy Boże i ludzkie. Ciebie prosimy. Módlmy się za władze naszego miasta i gminy oraz za dowództwo żołnierzy naszego garnizonu, aby ich służba i troska o sprawy innych była wynagradzana Bożym błogosławieństwem. Ciebie prosimy. Pomódlmy się za wszystkich przedstawicieli służb mundurowych obecnych na tej mszy świętej polowej. Módlmy się za poczty sztandarowe, za komandosów, kombatantów i emerytów wojskowych, aby ich codzienna walka ze złem w naszym otoczeniu budziła szacunek i wdzięczność społeczną. Ciebie prosimy. Pomódlmy się za zmarłych żołnierzy, którzy byli związani z Dziwnowem, aby mogli oglądać Boga w Królestwie Zbawionych. Ciebie prosimy. Módlmy się o opiekę Matki Bożej dla organizatorów Festynu Komandosów, szczęśliwy przebieg biegu twardziela. Ciebie prosimy. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Po górach, dolinach rozlega się dzwon anielskie.
Ave, A. Módlcie się, aby moją i waszą